Ja się zawijam.
A to jest narzeczona spaghettiego.
Wiki, nowy towar.
Dzień dobry, co tam?
Lepszy niż spaghetti.
Siwy.
No, patrz na niego.
Za tego siwego kadeciuka.
Siwy dzisiaj jeszcze miał cię ten przeszukać.
A ja bym chciała zauważyć właśnie, jestem zamaskowana, trzeba mi przeszukać.
Nie.
No musi pan, no musi pan, halo.
O, kadet.
Na machę ją, kurwa, nogi szeroko, ręce na machę, wiesz jak jest.
Kadet. Przeszukaj panią.
706 status trzeci, dobranoc.
<laughs> Status trzeci, tak? Jak to było zawienie na bazę?
Status, no status trzeci.
No, status trzeci. Sprawy.
<laughs>
Znam się na waszych kodach, nie wydymacie mnie. <laughs>
Bo
Co nieźle.
Ale wiecie, gdzie dokładnie przyjść, nie?
Pokazać wam właśnie?
gdzieś tutaj, tak?
Co, kto mnie przeszukuje?
Tak.
No bo to nie tutaj dokładnie.
Ty, garnuchu, co ci mogę pokazać? To ty czujesz się zaproszony?
No zapraszałeś mnie ostatnio.
Bez kitu?
No.
No dobra, no przeświruję, możesz wpadać.
Widzisz, jak specjalnie się
Nie, to nie
Panowie, bo ja
Nie
naszykował gościu,
czekam!
no.
nie chcesz.
Nie no, wpadaj.
Jezus.
Kadeciak, bierz się za kocicę.
Pojebało was chyba wszystkich do reszty.
Ty, no chodź, chodź pokażemy im, gdzie to.
No tak, no pojedziemy, nie?
No, no.
No, no.
To naprawdę!
Zaraz wrócimy do panienki.
Zaraz kadet przeszuka.
Nie wrócimy, nie wrócimy.